Możemy porozmawiać?
Zostaw mnie!
Spokojnie, ja
Zostaw, mówię!
chcę pomścić twojego ojca, ale żeby to zrobić, muszę wiedzieć, co go zabiło.
Skrzekun go zabił. Nie słyszałeś?
To mi nic nie mówi. Musisz mi opisać, jak wyglądał.
Coś niby kogut, tyle że duży i z ogonem jak u jaszczurki. Ja słyszę, że nasz burek w lesie ujada. Biegnę zobaczyć, co się dzieje. Patrzę, a tu tatka w krzakach leży. W brzuchu ma dziurę i jęczy i krzyczy. Chciałem pomóc, ale jak? Jak?
Nie mogłeś nic zrobić. Jedyne, co zostaje, to zabić tego potwora. I ja się tym zajmę. Bywaj, mały.